Polski rynek bielizny szacowany jest na 5 miliardów złotych. Działa na nim kilkudziesięciu producentów. Jeden z nich, firma ESOTIQ & Henderson, wierzy, że mimo tak dużej konkurencji potencjał rynku jest duży.
Liczymy na dynamiczny rozwój, kierując się podobną firmą Victoria's Secret. Oczywiście rozmiary są kompletnie inne, aczkolwiek na terenie Europy Zachodniej i Wschodniej planujemy dynamiczny rozwój sieci salonów, ale również sprzedaży w kanale tradycyjnym, czyli do sklepów multibrandowych.
Rocznie powstawać ma 50 nowych salonów. Obecnie jest ich 100, z czego 70 to punkty franczyzowe. Taki rozwój nie byłby możliwy bez odpowiedniego kapitału. W grudniu w ramach prywatnej emisji do spółki trafiło 15 milionów złotych. W czerwcu zadebiutuje ona na rynku NewConnect, jednak nie będzie się to wiązało z dodatkową emisją.
Na tym etapie liczymy na pokazanie naszej przejrzystości finansowej, uwierzytelnienie się na rynku finansowym i taki jest cel tej emisji.
Chcemy, aby nasza firma była transparentna, aby nasi inwestorzy czuli się bezpiecznie, byli na rynku regulowanym dla przejrzystości naszych działań. Sukcesywnie będziemy zmierzać w przyszłym roku do wejścia na główny parkiet.
Jak zapewnia spółka, jest już gotowa do tego, by stać się spółką publiczną. Firma dzięki pieniądzom pozyskanym od inwestorów rozważa także przejęcia, bo rynek bielizny w Polsce należy do bardzo rozdrobnionych.